Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić pewną historią, która jest o dwóch przyjaciółkach, jaka sytuacja u nich zaistniała. Jestem ciekawa, jak sami byście zareagowali, więc zapraszam, posłuchajcie tej krótkiej historii. W dzień wolny od pracy wykonywałam prace domowe. Nagle zadzwoniła przyjaciółka i dosłownie postawiła mnie przed faktem, że ona i jej syn zaraz będą. Bez względu na to, jak próbowałam wyjaśnić, że sprzątam, wydawała się mnie nie słyszeć. Po 10 minutach byli już u mnie. Nie cieszyłam się zbytnio, że przyszła z synem, bo był on dość niegrzecznym chłopcem. Siedzieliśmy w kuchni i piłyśmy kawę, a syn mojej przyjaciółki oglądał bajki. Kilka minut później doszło do straszliwego wypadku. Weszłam, a akwarium było na podłodze. Wszystkie ryby rozrzucone po dywanie, a woda wpłynęła we wszystkie zakamarki. Przyjaciółka natychmiast rzuciła się do syna, aby sprawdzić, czy nic mu nie jest. Ja zaczęłam wyciskać wodę szmatą, żeby nie zalać sąsiadów. Kiedy byłam w trakcie pracy, oznajmiła, że wychodzą. Może pomożesz mi zanieść dywan do pralni chemicznej? Zapytałam. Nie, syn jest bardzo przestraszony, muszę go uspokoić. Kiedy zapytałam chłopca, dlaczego wspiął się do akwarium, powiedział, że wpadł mu tam papierowy samolot. Najciekawsze jest to, że żaden papier nie był w widocznym miejscu. Okazało się, że chłopiec zajrzał do szafy i zabrał go stamtąd. Zdałam sobie sprawę, że zrobił samolot z aktu małżeństwa. Cóż, zrób duplikat, co to za problem, powiedziała przyjaciółka. Oczywiście bardzo się zdenerwowałam, musiałam kupić nowe akwarium, wyrobić kopię aktu małżeństwa i zapłacić za czyszczenie dywanu. Co więcej, przyjaciółka mnie oskarżyła, że umieściłam akwarium w zbyt widocznym miejscu. Kiedy moi goście wyszli, poszłam do sąsiada sprawdzić, czy wszystko w porządku. A wieczorem przyjaciółka wysłała mi wiadomość, że jestem jej winna 100 złotych. Poszli z synem do psychologa, bo tak się przestraszył. Nie odpowiedziałam, po prostu zablokowałam numer telefonu. Kochani, to jest cała ta historia. Co o niej uważacie? Czy poprawne było zachowanie przyjaciółki, która przyszła z synem? Jak wy byście postąpili na miejscu kobiety? Jak postąpilibyście na miejscu przyjaciółki, która została poszkodowana, która miała zalane mieszkanie przez akwarium, która musiała czyścić dywan? Co uważacie? Jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Jak wy byście po prostu zareagowali w takiej sytuacji? Dajcie znać w komentarzu i do usłyszenia.